Witam Was bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku nie mam co na siebie założyć. Czy takie określenie chociaż raz padło z Twoich ust? Jeśli tak, zostań dzisiaj do końca tego odcinka, myślę więcej już nie będziesz musiała tak mówić. Jedną z rzeczy, która najbardziej nas frustruje, to to, kiedy się śpieszymy, bądź wybieramy się na jakąś okazję i nie wiemy, co na siebie założyć. Czasem jest to wyjście do pracy, czasami jest to spotkanie z koleżanką, a czasami że nie jakieś biznesowe, kiedy chcemy zrobić dobre wrażenie w pracy. Okazji jest wiele i bardzo wielu zdarzeniach po prostu stwierdzamy, że nie mamy co na siebie założyć. Zwykle jest to związane z jakąś frustracją, niezadowoleniem, że czasem mówimy, że nigdzie nie idę, bo nie mam co na siebie założyć. I mam dla Ciebie kilka tipów, które stosuję naprawdę już od długiego czasu, przetestowałam na sobie, również moje klientki. Jednym ze sposobów takich, które wiem, że sprawdza się naprawdę i jest taką deską ratunkową, to jest posiadanie takiego mundurku. Ja to nazywam mundurkiem, Ty możesz to określić inaczej, ale ja używam takiego określenia, żeby zwizualizować taką stylizację, takie ubranie, które będzie dla Ciebie rozwiązaniem na już i na teraz. I będzie to rozwiązanie takie, które, w którym jest Ci wygodnie, które jest sprawdzone. Wszystko wygląda fajnie, e, łatwo, no ale jak znaleźć taką stylizację, taką rzecz, w której czuję się dobrze, którą mam potraktować jako mundurek, która odpowiada dress code'owi w Twojej pracy. I powinien to być zestaw rzeczy, w których po prostu czujesz się komfortowo, dobrze, profesjonalnie i adekwatnie zawsze do miejsca, do którego się wybierasz. Więc może to być na przykład materiałowe spodnie, sneakersy, t-shirt i marynarka. Mogą to być na przykład materiałowe spodnie, baleriny bądź czółenka na obcasie, elegancka bluzka i do tego marynarka. Może to być też na przykład biała koszula, ciemne dżinsy i baleriny z noskiem w szpic. Ja bym tutaj mogła przykładów mnożyć, ale tak naprawdę to Ty musisz znaleźć dla siebie tę stylizację, w której naprawdę czujesz się dobrze. I jeżeli będziesz, znajdziesz tę stylizację, to y, zrób sobie zdjęcie jej w telefonie na początek, y, bądź ją opisz, to już jest dowolny sposób. Ja uważam, że akurat zdjęcie jest takim naprawdę szybkim i dobrym sposobem i przypomnieniem. I w momencie, kiedy naprawdę nie masz co na siebie założyć, sprawdzony zestaw ubrań, bluzka, spodnie czy spódnica, czy bermudy, w zależności jakie to są Twoje ulubione części garderoby i te, które są adekwatne do dress code'u, zwłaszcza jeżeli tutaj mówimy na przykład o stylizacji do pracy. Drugi mój sposób, który równie dobrze się sprawdza, czyli na przykład masz bardzo mało czasu i potrzebujesz, żeby szybko wyjść.
I tutaj też znowu przyczepię się na przykład tej pracy, to dobrym sposobem jest znalezienie jednej części garderoby jako inspiracji. Czyli na przykład zaplanuj, dzisiaj chcę założyć, znajdź jeden element garderoby, dzisiaj chcę założyć lnianą koszulę i do tej lnianej koszuli dopasuj resztę stroju, żeby wchodząc do garderoby, patrząc na swoją szafę, nie było tak, że zaczynasz tak zmieniać te bluzki, to może t-shirt, to może taka bluzka, to może taka bluzka. Jeżeli zaplanowałaś, dzisiaj chcę iść w lnianej koszuli, po prostu dokończ tę stylizację. To znacznie przyspieszy ten proces komponowania dla Ciebie właśnie tego kompletnego ubioru. Naprawdę, dziewczyny, to jest banalna metoda, ale prosta i się sprawdza. Metoda, którą się posługuje i która też może być takim kołem ratunkowym i ona również na przykład na takie wydarzenia, jak nawet wychodzisz gdzieś na jakieś garden party na przykład, nie wiem, idziesz z przyjaciółką na lody, gdzieś wychodzisz i też masz mało czasu zazwyczaj, bo zauważcie, że wtedy, kiedy my nie mamy na siebie co założyć, najbardziej frustrujące jest również też to, że często to jest tak, że my nie mamy za, mamy za mało czasu, żeby się zastanowić nad tym. Również takie wydarzenia, na które będziesz miała więcej czasu, ale ja bym chciała się skupić na tych, które są takie, wiecie, najbardziej, najbardziej męczące, czyli takie, gdzie masz mało czasu, presja czasu i po prostu musisz wyjść szybko z domu. Więc tym moim trzecim sposobem jest zerknięcie, poszukanie inspiracji. I moją ulubioną taką, taką aplikacją jest Pinterest i bardzo Ci doradzam, żebyś po prostu sięgnęła do tej aplikacji. To nie jest polska aplikacja. Najlepiej, żebyś wpisywała tam hasła w języku angielskim, ponieważ one w łatw-, fajniejsze stylizacje wtedy wyskakują, ładniejsze, mam wrażenie, no bo to jednak nie jest polska aplikacja, dlatego też warto posługiwać się językiem angielskim, pisać takie hasła, może to być na przykład właśnie lniana koszula, może to być spodnie, może być spódnica midi, oczywiście to wszystko w języku angielskim, czyli jeden wyraz możesz napisać i to hasło, jakie Cię interesuje i wtedy naprawdę dużo szybkich rzeczy możesz znaleźć. I w inspiracjach, słuchajcie, to jest też tak, że jest spora różnica między tym, czy się inspirujemy, czy naśladujemy. Bo jeżeli znajdziesz sobie taki właśnie taką e, inspirację, taką stylizację w, w tym Pinterestie, to tylko niech to posłuży jako taka twoja, do, taka twoja inspiracja do tego, żeby z tej, z tego, co zobaczysz, stworzyć coś takiego naprawdę fajnego dla siebie, indywidualnego. Więc jeżeli to na przykład będzie biała spódnica i czarna bluzka, a Ty nie masz na przykład białej spódnicy, a masz spódnicę taką pomarańczową, to możesz po prostu zamienić, żeby to było inspiracją, wiesz, że nie musisz tak dokładnie kropka w kropkę się tym inspirować. Ważne, żeby Ci się tak zaświeciło, a aha, to ja może z tą koszulą połączę, którą mam w szafie, aha, to może ja użyję tej spódnicy. I wtedy naprawdę w szybki sposób możesz zaplanować taki strój, gdzie ubierzesz się szybko i nie będziesz już się więcej frustrowała. Następnym sposobem, ale takim wymagającym już takiej nieco większej perspektywy, to jest takie chłodne spojrzenie. Bardzo często my oceniamy się krytycznie, bardzo często my nie widzimy potencjału swojej szafy. A no, nawet powiem Wam, ba, my nie widzimy potencjału swojej sylwetki. Z tym naprawdę często z Wami pracuję, o tym rozmawiamy i to często podczas spotkań z kobietami niestety wychodzi. Mnóstwo przepięknych, cudownych kobiet, z którymi przeprowadzam konsultacje online, z którymi się widzę, które nie widzą potencjału swojej sylwetki, nie doceniają tego, jak piękne atuty sylwetki mają. Więc moje drogie, czasem wystarczy takiego chłodnego spojrzenia. I tutaj to może być spojrzenie osobistej stylistki, ale też może to być spojrzenie Twojej koleżanki, przyjaciółki, Twojego przyjaciela, który wskaże Ci, w jakich rzeczach jest Ci dobrze, w których na przykład chłodnym okiem oceni, słuchaj, ale te spodnie na przykład świetnie na Tobie wyglądają, albo naprawdę super się dzisiaj prezentujesz. Zbieraj sobie właśnie takie komunikaty, takie spojrzenia chłodnym okiem, ale innych osób na Twoją sylwetkę, na Ciebie. Bo czasem jest właśnie tak, że my nie potrafimy się tak otworzyć, że my nadmiernie się krytykujemy. No i też dlatego mamy problemy z ubieraniem się. Pamiętaj, że nie, to nie szafa decyduje o Twoim stylu. Styl nie rodzi się w butikach. To Ty jesteś taką najważniejszą dla siebie osobą, która powinna decydować o tym, co w Twojej szafie się znajdzie. Pamiętaj, że ubrania mają budować Twoją pewność siebie, mają dawać Ci komfort i to powinien być dla Ciebie priorytet. Powinny Cię cieszyć. Kolejnym takim jeszcze prostym sposobem na znalezienie szybko stylizacji z własnej szafy jest to, żeby założyć sobie taką biblioteczkę swoich zdjęć. To znaczy właśnie wtedy, kiedy dobrze się czujecie w jakimś stroju, to zróbcie sobie selfie i po prostu zróbcie sobie taki folder i to może posłużyć jaka Twoja prywatna biblioteczka, prywatna biblioteka z inspiracjami do tego, żeby właśnie szybciutko ściągnąć nawet tą stylizację, słuchajcie, dla siebie, bo, bo to jest dokładnie to, w czym byłaś ubrana, czyli masz te wszystkie ubrania, jesteś inspiracją sama dla siebie, ale też są to rzeczy, w których czułaś się dobrze, bo akurat radzę, żeby robić właśnie te takie zdjęcia wówczas, kiedy naprawdę dobrze się poczułaś, kiedy ten strój sprawdził się w pracy, sprawdził się na spotkaniu, że czułaś się w tym dobrze, to właśnie to może być taka szybka do wzięcia inspiracja, naprawdę najprostsza. I to jest też dobry sposób do budowania i do znajdywania swojego stylu. Patrzenie, obserwowanie, w czym czuję się dobrze, co sprawia mi przyjemność, noszenie czego sprawia mi przyjemność.
Co dodało mi w danej sytuacji pewności siebie, co spowodowało, że było mi wygodnie, co spowodowało, że nie myślałam o tym, jak, jak jestem ubrana, bo czułam się tak dobrze w tym, co mam na sobie założone. Więc to jest kolejny sposób, którym radziłabym Ci wypróbować. Mam nadzieję, że po odsłuchiwaniu tych sposobów, moich sposobów, które ja osobiście sprawdziłam i które znajdziesz choć jeden sposób, który będzie Tobie odpowiadał. A może posłużysz się tymi wszystkimi sposobami. Daj znać w komentarzu, ty, czy te wskazówki były dla Ciebie pomocne. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na następny odcinek. I chciałam jeszcze przypomnieć, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a podobają Ci się treści przedstawiane na tym kanale, to zapraszam do zasubskrybowania, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w następnym odcinku.